Pan Trump ma taką większość w kolegium elektorskim, o jakiej lewica myślała, że będzie miała <laughs> pani Clintonowa dokładnie. To jest szokujące, że on wygrał wszystkie trzy kluczowe stany, czyli Pensylwanię, Florydę i Ohio. Także właściwie ona wygrała tylko Nową Anglię i to chyba nie całą, bo nie całkiem Maine i nie wiem jak z New Hampshire. No i wygrała wschodnie wybrzeże, czyli Kalifornię, tam Oregon i Waszyngton. I to wszystko. A, no jeszcze Illinois. Nie wiadomo, dlaczego wygrała w Illinois. Przypuszczalnie mafia włoska chciała, żeby rządziła Clintonowa, bo jak rządzi lewica, to można się panoszyć. No.
Niemal wszystkie sondaże tuż przed wyborami dawały lekką przewagę Hillary Clinton, natomiast tuż jakby już po, jakby teraz widać tą miażdżącą przewagę Donalda Trumpa, ponieważ w liczbie elektorów on tam, prawda, ma 274, a Hillary Clinton tylko 215.
No to nie chodzi o liczbę elektorów. W Stanach liczba elektorów zależy tam od rozkładu. W Stanach można mieć zresztą znacznie mniej głosów, a wygrać wybory. Natomiast chodziło o to, że on miał cały czas bezpieczną przewagę. W ogóle na początku to on miał tam przewagę 5 punktów procentowych. Potem to zeszło na 2, prawda? Ale cały czas miał bezpieczną przewagę 2 miliony, 1 200 000, 1 200 000 głosów nad panią Clinton. Cały czas miał taką bezpieczną przewagę. No i to pokazuje, że jak są zafałszowane kłamliwe sondaże. Chcę podkreślić zwłaszcza Ipsos. Ipsos, który w Polsce słynął z tego, że nam zawsze daje 1%, w Ameryce dawał pani Clintonowej plus 7. <laughs> To są po prostu, no co ja będę o nich mówił, no, wyniki się <laughs> świadczą same o sobie.
Jakie korzyści mogą z tego wynikać dla Polski?
Wojny światowej nie będzie.
A pod względem gospodarczym? Ponieważ wiemy, że Donald Trump jest no, światowej sławy dobrym przedsiębiorcą i jakby inny pogląd na gospodarkę może mieć niż poprzedni socjaliści.
Ekonomiści obliczyli, że jakby pieniądze otrzymane od ojca złożył, <laughs> zainwestował w akcje, czy tam do dobrego banku złożył, to miałby tyle samo. Także on wygrywał, tracił,
Ale on dostał tylko 1 milion dolarów, a dużo mają.
on wygrywał, stracił, wygrywał, tracił i tak dalej. Także to z tym wszystkim. No ale co jest istotne, to to, że on nie będzie wydawał pieniędzy na bezsensowne zbrojenia, prawda, na tutaj walkę z Rosją. No niewątpliwie będzie musiał myśleć o jakichś nowoczesnych broniach przeciwko Chinom, które się zbroją, prawda. Może będzie robił kosmos, atak w kosmos, prawda, to może zrobić. Natomiast nie będzie tego bezsensu, który panował za lewicy. Mam nadzieję, że ograniczy socjal w Ameryce, co bardzo korzystnie wpłynie na gospodarkę.
A co z wizami dla Polaków? Bo jak wiemy, wszyscy prezydenci obiecują, że ten problem poruszą, natomiast wiemy, jak to wygląda realnie.
Realnie to wygląda w ten sposób, że przyjeżdża polski prezydent X, każdy prezydent, czy prawie każdy, i on wyjeżdżając obiecuje, że prosi o wizy, po czym wchodzi do owalnego gabinetu i mówi: panie prezydencie, tylko bardzo proszę nie znosić nam wiz, bo nam połowa Polaków ucieknie do Stanów Zjednoczonych, więc...
Myśli pan, że teraz będzie tym razem tak samo?
To mam nadzieję, że nikt nie pojedzie do USA, więc może zniesie. Jeżeli zdąży znieść, zanim przyjedzie którykolwiek polski dygnitarz do Stanów Zjednoczonych, to może zniesie.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję.